Hej, cześć, witajcie, jestem Drake, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Heroes of Might and Magic trzy Horn of the Abyss Wrota Żywiołów. Moi drodzy, kolejny odcinek tym zamkiem. I zastanawiam się teraz, czy iść w dół i penetrować dół, chociaż nie, tu widzę niebieskiego, ta armia może być za słaba na penetrację, jak to ja nazwałem. Okej, pójdę sobie tu, co to jest za jaszczurki, spokojnie myślę, że je rozwalę. Kupujemy, tu mamy cał-, całkiem niezłą armię. No i tu czekamy na garnki, mamy dość spory przyrost garnków, cztery. A może nie rozpędzajmy się aż tak nas tymi cyklopami. Liczę na spokojnie, na spokojnie. Mm. Bless. Okej, dość sporo H P zabrali dla moich Feniksów, ale not enough. Dobra. Przekazałem armię, dobra. Czy my chcemy tych za tych? Chyba nie. Tych też nie. Więc z tymi po prostu idziemy sobie z powrotem. Dobra. Tutaj również nie mamy... No tych garnków będziemy potrzebowali dużo. Będziemy potrzebowali dużo. Okej, rozwalimy ptaki. Nagi. Mam już trochę zepsuty głos. Zdarty. O, tak jest. Możemy kupić ulepszone Feniksy i w tym momencie powinniśmy się naszym głównym bohaterem, który tych Feniksów ma już sztuk sześć, wrócić się. C od boku. Tak jest. Okej, straciłem jednego, to nie, nie podoba mi się to.
Okej, po jednej sztuce potraciłem tych jednostek słabszych. Niestety w takim układzie ciężko temu zapobiec. Okej. Okej. Ten garnizon będzie bardzo ciężki do przejścia. Okej, widzę kolejną kopalnię złota, jakiś portal. Okej. Um, aktualnie znowu zbieramy garnki. Dobra, jakiś gówniak znowu tu przyszedł. Po prostu szuka, szuka draki. No, myślę, że wystraszymy go podejściem tutaj. Earthquake, zawsze przydatne zaklęcie. Wszystko go kosztuje kamień i garnki. Okej, przyszedł gościu, który wspiera. Chyba niezbyt, niezbyt to przemyślał. A mogłem magiczną strzałą. Mniej bym tracił many. Och, come on. I uciekasz. Dobrze. Nawet się nie nacieszyłeś. Okej. A może szybka walka. Czy ty coś stracisz w komputerze? Chyba nie. Super. Nie chciałem, nie chciałem się już klikać. Cztery garnki zawsze na propsie. Dobra. Widzę, że docieram w rejony, w których za bardzo to nic nie ma. Tak naprawdę byłem w tak uprzywilejowanej pozycji, że rozwinąłem się całkiem szybko. Są jakieś po prostu śmieszne zamki. Totalnie niepotrzebne. Myślę, że tym bohaterem pójdę w dół. Zobaczę, co jest na dole. Dobra. Feniksy. I w następnej turze wykupię armię w tym zamku na górze. Pójdę lepsze do zamku na dole.
Tu na razie nie wykupuję. Wykupmy tu armię. Cała poszła. Dobra. Lecimy tutaj. Przekazać. Mieliśmy tu rozbudować, żeby dawał nam więcej golda. Ok, czy tu już jest, tu już jest rozbudowane? Ok. Ok, dobra, widzimy już trochę więcej szczegółów. Zapomniałem o Bazblesie. Expert Air Magic. Bardzo chętnie przyjmę. Magic Guild level pierwszy. Poproszę haste'a. Niestety. Sprawdźmy nasze zamki, czy mamy haste'a. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tu nie mamy. Tu nie mamy nawet gildii magów. Jest haste. Okej, tak więc muszę iść do... I tak muszę się wrócić, chociaż trochę mi się nie chce, bo już jestem tam dość daleko. Okej, w ten sposób. Ty tak. Ty odejdź. Teraz ten sobie wejdzie. Wszystko poulepsza, co może oczywiście. To ulepszone. Wykup. Przekaż. Nie w tą stronę, w tą. Dobra, no i ty lecisz na górę. Ty chyba wszystko już masz. Nie mam pieniędzy, no tak nawet jakbym coś chciał więcej. Więc lecę sobie może tym bohaterem na dół. Na pewno głównym bohaterem muszę się wrócić. Więc może wróćmy się jakimś nowym terenem. Chyba nie będzie to możliwe, więc muszę się normalnie wrócić. Po haste'a, przynajmniej po haste'a. Ha, te drogi są świetne. Okej, ktoś tu już był. Hmm, już chyba wiem kto. Dobra, poprzechodzę sobie przez te wszystkie budynki.
Jakiś kijowy zamek. Dobra, zobaczmy. Świetnie. <laughs> Okej, to mi super pasuje. Ten portal jest super. Dlaczego nie w strzelców? A, też nie ma znaczenia. Okej, widzę, że szybciej bym to rozegrał sam. Finanse, drugi bohater. Hashtag drugi bohater. Może tu się trafi haste. Tak jest. Super. Nie muszę iść, nie muszę iść tam. Super. Ale i tak muszę chyba wrócić, ulepszyć Feniksy. I tak chyba muszę ulepszyć Feniksy oraz inne tego typu stwory. Więc tak, ty tu zostajesz. Może cię nie zabiją. Jak cię zabiją, to będzie kłopot, bo stracisz sporo armii. Myślę, że możemy zaczynać inwestować w gildię magów w każdym zamku. Oślepienie, nice. Eee, fuck. Nie poszedłem po tego haste'a, dobra. Nie wziąłem tego haste'a, dopiero teraz sobie uświadomiłem, jaki jestem głupi. Dobra, teraz czwarty poziom. Town Portal. Niestety. Osiem garnków. Mogę wymienić to. I tak mi się więcej przyda tych garnków, więc... Town Portal? Dwa dobre zaklęcia, ale Town Portal jest dużo lepszy. W tym to nawet nie ma co zaczynać, w tym mogę budować. Ok. Dobra, przejęli tutaj.
Um, tych zostawię. Wezmę wszystko. Ręcznie. Aha, jeszcze tych trzeba ulepszyć. Dobra. A, tu jest sporo tej armii. Pędź, mój drogi. Okej, zrobimy w następnej turze przerzut. Jeszcze trochę tej armii zdobędziemy dzięki temu. Okej, piąty poziom to aż tak mnie nie interesuje. Przede wszystkim czwarte poziomy. Oto się rozgrywa. Dobra. Teraz robimy szybką podmiankę. W ten sposób. Wszystko trzeba ulepszyć. Okej, tyle. Cały czas mam rusałki nieulepszone. Nie chce mi się. <laughs> Ale możemy, wiecie co zrobić? Kupić uniwersytet i nauczyć się magii ognia. Dlaczego by nie? Dobra, i lecimy teraz tutaj. Mam nadzieję, że w tym czasie nas nie zabiją. A ty sobie leć na górę. Pum. Dobra. A trochę brakuje surowców. Spoko. Okej. Robi się niebezpiecznie. Muszę się zastanowić, czego bronić. Dobra, ten gość sobie poradzi, więc idę na górę. Wezmę haste'a. Rozwalę mm, takiego średniego fatera. Okej, jeszcze nie mogę. Ale mam mały przyrost tych kryształów. O tych. Okej, ten typ ucieka. Na pewno idę tu po haste'a. Czy ty sobie poradzisz? Poradzisz sobie na luzie. Możemy ci nawet kupić fort, żebyś sobie poradził. Dobra. Co, gonimy, gonimy go. No i tu nic nie robimy. Okej. Okej.
Bijemy się na czerwonego. Jakby były jakieś problemy na dole, to użyjmy portalu. Na fioletowego oczywiście. Jakby były jakieś problemy na dole, to użyjemy portalu. Nie chcę tu ulepszać chyba. O to sobie kupię. Na pewno. Teraz tutaj gildię magów przede wszystkim. Mam poziom trzeci, to nic ciekawego. Castle, dobra. Hmm. Okej. Spokojnie bym się wybronił, gdyby ten typ tu mnie zaatakował. Gdzie jest łańcuch piorunów? O nie, on był w drugim tym. No szkoda, że go nie mam. Ale to nic. Pff, nie wiedziałem, że on rzuca takie zaklęcie. Super przydatne oczywiście. Wow. Ale żeś wykupił. Dobra. Okej, jednak idzie. No i proszę. Tą bitwą zakończymy nasz odcinek, tak. Jak skończy się ta bitwa, to skończymy odcinek. Szkoda, że my nie mamy wieżyczek. Gdybym miał wieżyczki, to byłyby dużo większe szanse. A mogę wczytać autosave'a i wybudować tu wieżyczki. Chociaż jedną. Zabili jednego Feniksa. Myślę, że Feniksem... Tutaj wyjdę na bramę, więc może podejdę trochę chociaż. Tym jeszcze zaczekam. Feniksem mam dwa ruchy tak jakby. Poświęcę Feniksa. Poświęcę Feniksa. A, I w tym momencie zwaituję i zwaituję. Dobra, dwa ruchy tak jakby. Okej, tytani są mocni.
Dobra, to ma jeden H P. Tak więc żałosny fart, mój przyjacielu. A walnijmy w nagie i w dżiny. Dobra, tytani nie żyją. Później ich dobiję. O, spowolnienie na żywiołaki ziemi. Biedne żywiołaki ziemi. Teraz uderzę w ten sposób. Mogę uderzyć jeszcze jakąś magiczną strzałą przez ryj. O, peszek. Okej, uzdrowił ich, to jest ciekawe. Okej, żywiołaki ziemi, słaba jednostka, <laughs> zobaczcie. Jak one szybko, jako takie potencjalne tanki, jak szybko upadają. Come on. A tu mogę walnąć trzy jednostki, więc to zrobię. Nie, dwie. Okej. Teraz muszą się jakoś dobrze ustawić. W ten sposób też nie walnę trzech. W ten sposób walnę dwie. Chyba tak będzie najlepiej. Come on. Te morale mnie zabiją. Te podwójne morale. Okej. Komputer wariuje. No, the fuck. O co chodzi, komputerze? Pozwalasz mi wygrać? Muszę sprawdzić, jaki ja poziom wziąłem. Dobra. O, jeszcze pech. Czy ja to wygram? Ja to mogę przegrać. O nie, co ja zrobiłem? Jeszcze zły ruch. trzy H P. Come on. Jeżeli on nie ma czarów, to mogę to wygrać jednym sposobem. Nie, nie mogę tego wygrać. Nie mogę tego wygrać. A, so close. Jakbym kupił wieżyczki. No ale nic, tu mam teleport do niego, więc na dół tak jakby, więc to robię. Um, dobra, lecimy. A tutaj idzie gościu, tutaj idzie gościu. Więc w ramach odegrania się Albo nie, dobra, to już w następnym odcinku. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, papa.